Witam wszystkich serdecznie na wieczornym spotkaniu w sercu Maryi. Niech pochwalony będzie Ojciec i Syn, i Duch Święty. Sobota to zazwyczaj dzień odpoczynku i relaksu. To idealny czas na zatrzymanie się i refleksję. Dziś wieczorem połączmy się z naszymi bliskimi, przyjaciółmi i poszukajmy przewodnictwa i ochrony u Pana Boga. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Panie, mój pasterzu i obrońco, pokornie stoję przed Tobą, szukając Twojego boskiego schronienia i przewodnictwa. Uznaję, że tylko Ty jesteś moim schronieniem i twierdzą, moim wybawicielem w trudnych czasach. Dzisiaj, w ten wieczór, proszę o Twoje kochające ramiona, aby otoczyły mnie i chroniły przed wszelkimi krzywdami i niebezpieczeństwami, które mogą stanąć na mojej drodze. Wielki i potężny Boże, proszę, abyś okrył mnie swoją boską ochroną. Strzeż mnie i moją rodzinę, gdy szykujemy się na spoczynek po całym dniu. Proszę, chroń nas przed wypadkami, chorobami i wszelkimi złośliwymi planami wroga, które mogą być skierowane przeciwko nam. Panie, powierzamy Ci wszystkie nasze lęki i niepokoje, wiedząc, że Ty będziesz czuwać nad nami. Pomóż nam zaufać Twojemu miłosierdziu i oprzeć się na Twojej potężnej sile. Ojcze z niebios, dziś wieczorem oddaję moich bliskich, moją rodzinę i przyjaciół w Twoje kochające ręce. Proszę, prowadź ich i chroń przed wszelką krzywdą. Proszę, abyś otoczył nas swoimi aniołami, aby czuwali nad nami wieczór i całą noc. Amen. Drodzy bracia i siostry, dziękuję wszystkim za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Znajdźcie ukojenie i ochronę w chwilach wieczornej ciszy, gdy łączycie się z obecnością Boga. Znajdźcie pocieszenie i siłę w obietnicach Boga, wiedząc, że On jest z wami na każdym kroku.
Zostawcie proszę komentarz i złóżcie swoje intencje pod modlitwą. Dołączcie do naszej społeczności w Sercu Maryi i włączcie powiadomienia. Błogosławionego wieczoru z Maryją w sercu.